O, o, o. Dobra.
Hmm, dobra, witam, witam. Kolejny odcineczek. Dzień dobry, z kim jestem? Z Eibim jestem. Klikając, zadaję obrażenia wszystkim graczom w obrębie ten. Eybi, jakim jesteś S C P-kiem? Eybi? Czy Eybi już nie żyje? Naprawdę? A. Albo poszedł się skolegować z kimś, okej, dobra. Ja muszę zobaczyć, jak ja jestem niewidzialny. A, to jest taka niewidzialność, dobra, fajna niewidzialność, pozdrawiam. Invisibility. Klikając prawy przycisk myszy zdaje obrażenia wszystkim graczom w obrębie czterech kratek, okej. Okay. Niewidzialny Amongo. Wchodzimy do lighta. Albo nie. Ktoś tu drzwi otwierał. <laughs> Ja i będę tu pilnował tego light containment zona. <laughs> A tak! Szarża for glory! Kogoś udupiłem. No i są wcelowani tam, ja, ja stąd nie wyjdę. Póki jakiś dupak nie przyjdzie. Kurde. Mogłem zbiec. Mogłem zbiec, kurde, albo wejść tam, ale nie wiem, czy bym zdążył. Czemu nie mogę tego wyważyć? No, jednak mogłem. That's good to know. Może jakieś dupaki jeszcze tu zostały się? To się kogoś dorwie.
Dobra, trzeba szukać. Ktoś tu może się jeszcze kręci akurat. W ulepszarce nikogo nie ma. Naprawdę wymordowali wszystkie dupaki? Trochę mi smutno, jeśli tak zrobili. Jedyne co to zabiłem tego. O, hello. Hi. Który poleciał gdzie? Czy tu się cofnął? Dobra, będziemy ich nawiedzać. Chodźcie tu, gałganki. Chociaż mi się wydaje, że on gdzieś tutaj... Hmm. Dobra, pójdźmy tropem tamtego gostka. Jest sto siedem trzy. Halo? Ktokolwiek. Mam mało życia i tak. Nie obawiajcie się śmierci. Amongo was szuka. Halo, halo. Czyli poszedł tutaj. W tą stronę. Halo, halo. Gdzie się chowasz? Tutaj gdzieś? Nie. To jest kółeczko, wtedy robię. Hmm. Głębiej się gdzieś schował? Czy zrobił kółko? Czy za... A, okej, dobra. Chyba już widzę nawet. Zamknął się w ulepszarce, ta? Było otwarte wcześniej, pamiętam. Idę sprawdzić jeszcze inne pokoje, bo tam przecież było dwóch ich. Żadnego nie zabiłem. No dupaczki, nie lękajcie się.
Hmm. Dum, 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 dum. Dum, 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 dum. Gdzie oni się pochowali? Hmm. Tam nikogo. Ała, zaraz sam się zabiję. Nie, tutaj utknę wtedy. Poza tym tam jest tylko respawn dupaków. No to zamknął się pewnie w tym. I nie wyjdzie już do nigdy. Albo pozostało mi wrócić do Heavy, ale w Heavy to tam pewnie kupa M T F-ów siedzi. I ja gówno zrobię. Na dwa strzały idę. A jeszcze chciałem... O ty. Uciekłeś mi, ta? You escaped. Don't you? Oh, you little.
Mobilna formacja operacyjna Epsilon jedenaście, dezygnacja Nine Tail Fox wkroczyła do placówki.
You escaped.
Cały personel proszony jest o pozostanie w schronie ewakuacyjnym lub jakimkolwiek innym bezpiecznym miejscu do momentu zakończenia procedury dekontaminacji.
Hmm. Smutne, że mi uciekł.
Zaczniemy eskortować personel, gdy wszystkie naruszone protokoły bezpieczeństwa zostaną przywrócone.
A zanim bym go znalazł, to trochę mi minie. Ach, przepraszam. Sarki. Aż mi się kichać chce. Ktoś pewnie mnie obgaduje.
Uwaga! Awaryjna procedura głowicy alfa została aktywowana. W przeciągu dziewięćdziesięciu sekund podziemna część placówki zostanie zdetonowana.
W takim razie ktoś jest w Heavy. Tylko gdzie tu było Heavy? E? Znaczy... O. O. Nie tu chyba. Ale przy Tesle trzeba by było przeskakiwać chyba. O, która jest wyłączona.
Procedura detonacji głowicy Alfa została odwołana.
Not on my watch.
Trwa restartowanie systemów.
Będę pilnował tej głowicy i nie przyjdą tutaj lamusy. Będę wydłużał specjalnie odcinek im. Niech przyjdą po mnie. Mam dwa serduszka. Chcę wygrać. Z armią chaosu to jest szczerze wątpliwe, żebym mógł przeżyć. Dobra, idziemy tam. Nie będziemy wydłużać. Co my lamusy jesteśmy? Przyjmijmy śmierć dumnie na klatę. Jak trzeba. O, jakie piękne itemki tu leżą. Hmm. Aktualnie jestem one shot. Ale dzielnie walczyłem jako S C P K, a nie jak A B, który miał być S C P-kiem, a chyba był glutkiem. Został rozstrzelany jak jakiś lamus z Wąchocka. A ja tutaj dzielnie walczyłem, broniąc tej placówki. Chociaż nie wiem, czy to było moje w ogóle. Jakkolwiek. Nikogo nie ma. Wszyscy są na powierzchni. Pewnie lamusy. Chociaż może ktoś być, no. Tylko ten niewidzialny tak działa, że jest jednak widzialny, no. To jest ten ból.
Mobilna formacja operacyjna Epsilon jedenaście, dezygnacja Nine Tail Fox wkroczyła do placówki.
O. O.
Cały personel proszony jest o pozostanie w schronie ewakuacyjnym lub jakimkolwiek innym bezpiecznym miejscu do momentu zakończenia procedury dekontaminacji.
Znowu nie w tę stronę poszedłem.
Zaczniemy eskortować personel, gdy wszystkie naruszone protokoły bezpieczeństwa zostaną przywrócone.
Ajajaj. Teraz to już jestem sto procent dead. Hi. Nie wiem, czy mnie widzieli w ogóle. Może sobie przejdą? Słyszę ich tupanie.
Kogoś tam strzela. Aaaa, kurde! No nie. Dorwali mnie w końcu. God damn it. Tak długo dzielnie walczyłem. <laughs>
Dobra, no to lecimy kolejne. O, teraz ochroniarz. Ua! E,
Ach, tyle bitwy, tyle skradania się, kurde.
A ile tam M T F-ów było w ogóle? Kto był M T F-ami tam, jak była ta walka?
A bo ja nie wiem, jednego zabiłem na hita, a potem dwóch mnie wzięło, więc nie wiem, ile tam jeszcze ich było.
A ty byłeś C I czy M T F-em?
Ja byłem S T P-kiem niewidzialnym.
A, dobra. My właśnie się szukaliśmy, mówią, że jesteś w, mówią, że jesteś w entrance, a potem się pytam, gdzie dokładnie. No w Heavy.
W Heavy to ja C I A zabiłem jednego, co Warhead odpalał.
Kurna.
Mam dwójkę.
O, no to nice.
Fajnie się grało tym niewidzialnym.
A, a w ogóle gdzie się łom respi?
No nie, coś mnie bije! No nie, no czemu zawsze ja?
No nie.
Ja pierdolę.
Grypa pewnie, koronawirus.
Eee, z tyłu
Kurwa.
Też nakaszlał na ciebie w celi.
jest, z tyłu jest. Bigo, bij dziada.
A okej, coś czerwonego mnie
O, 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 to jest dziewięć trzy dziewięć!
O dobra, <laughs> spadamy.
A, siema.
Ja chciałem go bić. <laughs>
<laughs> Klepę na ryj.
Ta, w dupę go nakopać.
No, co on sobie myśli?
Kurde, psa zgonić jednego.
Że nam, nam do baką podskoczy?
No właśnie. Karmę mu rzucić i od razu, kurde, będzie się słuchał.
No właśnie.
No nie, jakiś czerwony typo!
No to dziewięć trzy.
Kurwa!
<laughs> Czerwony typo.
Nie.
Tu pusto.
Kurwa! Spierdalajmy!
<laughs>
Kurwa, idź szybciej! Kimkolwiek ty jesteś. Ej, otwórz! O, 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 otwórz.
Ale się tu mrocznie zrobiło?
Dzięki.
O nie! Jeszcze podpalający!
No otwórz mi.
<laughs> Bezpieczny dla
No nie, no spadaj,
Nie
mężczyzn.
kurde, patafianie, ty podpalać, kurde.
rób tak.
Dobra, kurde, klepa ci na burdę, walony w falfusie. Spadaj stąd, kurde. God damn it.
Proszę
No i biega.
Co za
odejść.
Tak,
murzyn.
Nie mów tak.
dokładnie. Zna
Nie mów tak.
Murzyn.
znajdziecie, znajdziecie w...
Na, na mojego Discorda możecie wbić, jest link w opisie, tak, dokładnie.
Murzyn wredny, kurde.
No i tam, i
Na, to, na tą
Podpalający.
potem tam.
stronę znajdziecie link w opisie, a jak nie, to golimy
Kurde, zgrew mnie podpalał, no.
Kurwa. No kurna, właśnie ten, on dobrze gra tym S C P-kiem, bo kurde, on atakuje i się chowa.
To znaczy jedyne...
No, a ja mu na, nawaliłem trochę na gębę i uciekł ode mnie, ale mnie spalił jeszcze.
To znaczy jedyne co widzę na razie, co robią tymi S C P-kami, to od razu na mnie raszują biją mnie z badyla, więc znaczy...
<laughs> z badyla. To,
A Gabor się
No ja,
to, brzmi, to,
chowa.
jedyne...
to, to brzmi bardzo źle w, w porównaniu do naszych poprzednich rozmów.
dziewięć trzy dziewięć mnie raszowało z jakimś ryjcem, kurna, s**ka.
<laughs> W sumie do poprzednich rozmów to brzmi tak średnio.
Potem, potem mówię, potem się darłem jak mała dziewczynka, jak go spotkałem.
Go.
Biegnę. A on zboostował, boostował Amongę, no.
Drajgo, to naprawdę, to, napra to naprawdę źle wygląda w porównaniu do naszych poprzednich rozmów.
<laughs> Nie, ale patrz, potem z Amonga po prostu wystrzelił przez drzwi i, po, i potem...
<laughs> Limonka.
Aha, dobra.
Ej, bo kur... <laughs> X D. <laughs> Grubo.
<laughs>
<laughs> Kurde, jeszcze to potrwa. Ile ich żyje? Ej, dużo jeszcze. Jeszcze.
Dużo, ale zespimy się pewnie.
No przydałby się raz.
<laughs>
Nie powiem, że nie. Klasy D w ogóle gdzieś już uciekają, a nie.
Klasy te w lajcie biegają.
Gabor znowu w ulepszarce siedzi. Ostatnio też jednak ktoś
Zaraz kurde siedzisz w
Nie, potem w
kampił.
tej ulepszarce.
ulepszarce?
Ulepszarka to jest Gabora, kurde, miejsce...
Mobilna
O.
O!
formacja
O, M T F.
O.
operacyjna Epsilon jeden designacja Nine Tail Fox wkroczyła do placówki.
Dobra, idę rozstrzelać klasę.
Designated Nine Tail Fox.
Cały
Strzelamy do Gabora?
Enter to the
personel
Dobra, mamy,
facility.
Gabo,
proszony jest o
mamy...
znowu Gabora gdzieś zamknęli, najpierw w, w śluzie, a potem w ulepszarce.
pozostanie w schronie ewakuacyjnym lub jakimkolwiek innym bezpiecznym miejscu
W ulepszarce siedzi, bo
Nie
prowadzącym
tam S C P.
wejdziemy windą B.
Ej!
Eee,
do
Da...
Nie, zamy...
eee!
nie, nie zamyka się drzwi na
Zatrzymanie
Oj, oj,
noc.
Właśnie, tak dla
startowych S C
Można w
już widzę.
kolegów
ogóle windą B
wszystkie
po
wejść?
naruszone
fachu?
A...
protokoły bezpieczeństwa zostaną przywrócone.
Uciekać, uciekać, uciekać!
A jakby co, mamy trzy plany, nie?
Dla kumpli po fachu? Ej, co ty?
Zabić D, zabić D i zabić D.
No.
Au!
Nasze.
Windę nam, windę nam spierdoli.
<laughs> No kurwa!
Co jest? Co wy rozwa- Co wy odwalacie?
<laughs> Nie jestem, nie jestem w stanie wyjść.
Siema. No to ja chcę zjechać kulturalnie, chodźcie, kulturalnie zjeżdża. No rzecz! Mamusia, chodź, do środka.
<laughs> No kurde.
Co się?
O, jest, udało się.
Dobra, Jak to to, jak to rozwalić te
<laughs>
Panowie, naładujcie broń.
złote bloki? Jak rozwalić te złote bloki?
Naładujcie broń.
Musisz użyć mocy
S C P.
E, to S C P kim
wzroku. <laughs>
A dobra, będę się patrzył na złoto, dopóki się nie roztopi.
Gdzieś S C P było tu? Dobra, to strzelamy.
To brzmi jak plan. To tak, to jest za słońcem, za słońcem tak działa.
<laughs> Tak.
<laughs> Musisz patrzeć, póki się nie roztopi. <laughs>
Ale po... Hmm, jak zniszczyć świat?
O!
Patrzę na słońce, bo się roztopi ze wstydu.
Ej, płonący siadł.
Co? Co zrobił palący?
Siadł.
Gdzie wsiadł?
O!
Na, na przystanku Poznań Główny.
Jezus Maria, ja pytam poważnie.
Spoko, co za suchar.
<laughs>
No umarł.
Zginął.
Nie żyje.
A, dobra.
Czyli wsiadł na Poznań Główny i umarł.
Siadł, padł.
Nie żyje.
Sa- wziął se, siadł pociągiem i w pociągu go spotkała kontrola biletów i umarł.
Nie tutaj. Jezu.
Hmm, kto jest w heavy?
E, klasa D w lajcie.
A, ja dopiero w heavy jestem.
Siema, dobra, czekaj, gdzie tu?
No to nic nie.
Ojej, została jeszcze Demonka.
cztery, pięć, siedem, wow. Ale ma klatkę fajną. Dosłownie to jest białe ściany z węglem na dole, ale fajne.
One Demonka left.
Tak, to tak kolorystycznie nagle się rzuca w oczy.
One demon left.
O, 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 o,
One demon left.
<laughs> O kurde.
o, ktoś tu? O.
Mi pies coś
A już chciałem strzelać.
Ej, ale nie, to jest dobrze rozegrane, bo jest, bo jest, ej, jest one D.
Nie, to jest, to jest, ten, to znaczy to jest, to jest audio efekt dla dziewięć trzy dziewięć.
Kurwa.
Jest one D.
A, o, easy.
O, easy.
Dobra, łatwo.
Easy win.
Ej, piękna
Mhm.
Dobra, ja muszę spierdzielać tak czy siak, więc siema
rundeczka.
No to Elko.
się, dobra.
O, a my kończymy ten odcineczek.
Ijo, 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 ijo.
Trzymajcie się.